Cześć. Posiadanie ogrzewania w przedniej szybie jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Wyobraźcie sobie sytuację, że przychodzicie rano, szyba jest zamarznięta bądź zaparowana, odpalacie silnik, włączacie ogrzewanie przedniej szyby, dwie trzy minutki, szyba jest praktycznie rozmrożona, nie jest zaparowana od środka, nie musimy przecierać jej gąbką, szmatką, a z zewnątrz wystarczy tylko włączyć wycieraczki i już możemy jechać. Fajna sprawa. Chociaż znam parę osób, które <laughs> uważają, że to jakieś burżujstwo i to nikomu niepotrzebna rzecz. No ale skoro już mamy tą szybę i jest ona podgrzewana i jest zimno, szyba jest zmrożona, to chcielibyśmy, żeby ona działała. A ile razy zdarzyła się Wam taka sytuacja, że odpalacie rano samochód, włączacie ogrzewanie przedniej szyby i ząg. Albo szyba nie grzeje, albo nie grzeje pół szyby, albo są jakieś dziwne paseczki, które nie grzeją, a reszta grzeje. Ech, i podobny przypadek miałem w moim Land Roverze. Okazało się, że nie grzeje mi pół szyby. Ale jak do tego doszło? Rok temu podczas wakacji jechałem autostradą i wyprzedzał mnie samochód. Spod jego koła wystrzelił kamyczek, który uderzył w szybę. Zrobiła się niewielka ryska, niewielkie wgłębienie na szybie. Nawet nie był to pajączek. Oczywiście zakleiłem to w specjalistycznym warsztacie, który robi takie rzeczy. Ten cały uszczerbek był na linii wycieraczek, praktycznie mi nie przeszkadzał, nie był widoczny i tak jeździłem, i tak jeździłem do, do zimy. Podczas zimy również jeździłem z tą klejoną szybą i nie było żadnych problemów. Normalnie działało ogrzewanie, nawiew na szybę, nic się nie działo. Natomiast na wiosnę, nie wiem z jakiego powodu, być może było troszkę jeszcze śniegu na szybie, być może jakaś różnica temperatur i w czasie jazdy szyba pękła. Od tego właśnie miejsca, gdzie uderzył kamyczek, na całej szerokości praktycznie miałem pękniętą szybę. I co robić? Taką szybę należy wymienić, bo przecież nie możemy jeździć z pękniętą szybą. I wymieniłem tą szybę. Ale co się okazało później? E, szyba została źle wklejona, ponieważ e, pracownicy, nie wiem, być może nie mieli Land Rovera wcześniej, może nie mieli takiego przypadku.
E, I nie wiedzieli, że do Land Rovera potrzeba troszkę więcej kleju. I ta szyba wklejona zaczęła mi gdzieś tam przeciekać, lała się woda do środka, wiatr wiał, kiedy jechałem powyżej osiemdziesięciu kilometrów. No więc to zareklamowałem, wkleili mi nową szybę, niby wszystko było fajnie, ale znów pojawił się problem z ogrzewaniem. I nowa szyba wklejona e, nie grzała jedna połowa tej szyby. No dobrze, ja sobie tutaj gadu gadu, ale o co chodzi? Chodzi o to, jak taki normalny użytkownik, na przykład jak ja, który nie jest mechanikiem, nie ma warsztatu, nie ma garażu i chciałby przed blokiem sobie jakoś sprawdzić, co się dzieje z tą szybą, dlaczego ona nie grzeje, a dlaczego na przykład pali bezpiecznik, kiedy włączam ogrzewanie szyby, a tak było w moim przypadku, że jedna połowa ciągle paliła bezpiecznik, a druga połowa grzała normalnie, ponieważ szyba w Land Roverze jest podzielona na pół, każda połowa ma swój bezpiecznik, trzydzieści amper. Jak to sprawdzić?
Jeśli ktoś dysponuje multimetrem, może sprawdzić opór. Jeżeli byłoby zwarcie, opór byłby zero.
Najprościej możemy zamiast szyby podłączyć jakąś żarówkę. I tak ja zrobiłem. Znalazłem jakąś żarówkę, nie pamiętam, dwadzieścia jeden watów. Nie jest to duże obciążenie dla szyby, ale postanowiłem sprawdzić, czy żarówka będzie świecić, kiedy podłączę ją zamiast szyby, co da mi już jakieś, e, e, jakieś pojęcie, czy to wina szyby, czy to wina, nie wiem, instalacji samochodu na przykład. A więc tak zrobiłem. Odpiąłem wtyczki od szyby z lewej oraz z prawej strony. Pod instalację samochodu podłączyłem tą żarówkę, którą przygotowałem sobie wcześniej. Najpierw z jednej strony, a potem z drugiej strony. Odpaliłem silnik, włączyłem ogrzewanie przedniej szyby i okazało się, że żarówka świeci zarówno z lewej strony, ta strona, która paliła bezpiecznik, jak i z prawej strony, ta, która działała normalnie, co było oczywiste. Więc być może obciążenie, jakie dawała ta żarówka, nie było zbyt duże, aby w jakiś jednoznaczny sposób pokazać nam, że wina leży po stronie instalacji samochodowej, ale podejrzewamy, że coś jest nie tak z szybą, a nie z instalacją. Ja poszedłem dalej tym tropem. Zmontowałem przewód długości około dwóch metrów. Ale po co? Chciałem tym przewodem połączyć lewą część instalacji samochodu z prawą częścią szyby. Ponieważ bezpiecznik palił mi się w lewej części instalacji samochodowej,
a prawa część była dobra. Co chciałem sprawdzić? Chciałem zobaczyć, czy jeżeli pociągnę zasilanie od lewej strony ogrzewania szyby do prawej części szyby, która grzeje, czy również będzie mi paliło bezpiecznik, czy nie. I wiecie co, to zadziałało. Okazało się, że bezpiecznik nie jest palony. Czyli nie mamy tutaj uszkodzonej instalacji samochodu, ponieważ kiedy podłączałem zarówno lewą część instalacji samochodowej, jak i prawą część instalacji samochodowej do tej części szyby, która grzeje, szyba grzała. Nie było żadnego problemu. I to jednoznacznie pokazało, że jest jednak gdzieś wada w instalacji szyby. A więc zareklamowałem tą szybę, panowie wymienili ją jeszcze raz, wkleili, dobrze wkleili i szyba działa. Zauważyłem również, że różne szyby, nawet tego samego producenta, do tego samego samochodu są różnie wykonane. Moja oryginalna szyba Land Roverowska miała ogrzewanie na całej swojej powierzchni. Kolejna szyba, jaką otrzymałem, e, szyba firmowa Pilkingtona, ale już nie ze znaczkiem Land Rovera, tylko ze znaczkiem firmy Pilkington, e, posiadała ogrzewanie na całej przedniej powierzchni, ale boczne paseczki już nie miały ogrzewania, czyli mniej więcej na tym polu, na którym poruszają się wycieraczki. Czyli tam odległość pięć centymetrów od brzegu szyby do, do jej wewnętrznej części nie było ogrzewane. Kolejna szyba, którą e, otrzymałem, również Pilkingtona, jest tak zrobiona, że znów te boczki nie są ogrzewane i nie jest ogrzewany około dwucentymetrowy pasek przez środek szyby. Czyli tak od lusterka na dół dwa centymetry nie jest grzane. No, przesadzam. Półtora centymetra. Co widać na filmiku. I zastanawiam się, czy kolejne wersje tej szyby już będą miały takie zminimalizowane ogrzewanie. Czyli kierowca otrzyma takie kółeczko o średnicy trzydziestu centymetrów z przodu, tak aby tylko widział, co się przed nim dzieje i mógł jechać. Nie no, żart z mojej strony, mam nadzieję, że nie.
To była już chyba czwarta wymiana od czasu, kiedy ja mam ten samochód. I teraz wymyśliłem sobie, że no, pasowałoby sprawdzić, czy, czy nie cieknie, czy jest dobrze wklejona. Więc e, z suchego papieru toaletowego porobię takie ala fiszki
Wcisnę tutaj pomiędzy szybę a karoserię kilka takich, tylko po to, żeby a, zobaczyć, czy przypadkiem gdzieś nie ma jakichś przecieków. Wolałbym, żeby nie było. To taki najprostszy test szczelności. A, odchyliłem uszczelkę, wlałem trochę wody. Wygląda, że wszystko jest w porządku, czyli jest dobrze wklejone. Zobaczymy, co będzie, jeżeli przyjdą jakieś większe deszcze, ale mam nadzieję, że nie, że będzie dobrze, że jest ok.
Dziękuję tym, którzy dotrwali do tego momentu za oglądanie mojego filmiku. Nie żebram łapek w górę. Jeżeli uważacie, że podobał się film, możecie dać, jeżeli nie, no to, to nie. Mam nadzieję, że komuś przydał się ten materiał. Do zobaczenia do następnego filmu. Cześć.